Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej, potężnej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Fluks jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety, piętnaście lat temu planeta Akilian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w Pucharze Galaktyki. piętnaście lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akilianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galaktik Football.
W poprzednim odcinku Galaktik Football.
Kibice w całej galaktyce zadają sobie pytanie. Powtórzycie wasz sukces?
Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, by tak było. Damy z siebie wszystko, począwszy od treningów, skończywszy na meczach, czyli dokładnie tak, jak poprzednio. Ahito niestety nie mógł dziś pojawić się w studiu, ale podobnie zresztą jak pozostali koledzy z drużyny, nie może się doczekać meczu po Puchar Galaktik Football.
Jego stan jest poważny.
Nasza kuzynka Yuki to bardzo zdolna zawodniczka.
<laughs> Widzę, że masz dużo swoich zdjęć. O wiele, wiele za dużo.
Myślę, że pasuje do drużyny Snow Kids.
Jestem gotowy, by pójść z tobą w przyszłość, ojciec i syn. Będę oglądał twoje mecze i zawsze będę w zasięgu ręki, jeżeli będziesz mnie potrzebował.
Tia, tam może być niebezpiecznie.
O, Rocket! Aaa!
Tia, trzymaj się!
Zawieszenie.
Pomóż mi, Rocket!
Chwyć moją rękę, Tia!
Rocket!
A?
Nie dam rady, Rocket!
Nie mów tak! Spróbuj!
Pomóż mi, Rocket! Nie mam siły!
Spokojnie, Tia, podaj mi!
Rocket!
Tia, nie! Tia! A?
Rocket, ocaliłeś mi życie. Uratowałeś mnie, ale... ale... Użyłeś oddechu.
Nie miałem wyjścia.
Nikt się nie dowie.
Dziękuję, że przyszliście. Obejrzymy materiały i powiadomimy osoby, które zakwalifikują się do dalszych testów.
Nikt nie zrobił na mnie wrażenia.
To mało powiedziane. Natychmiast potrzebujemy bramkarza. Tran, gdzie jest Yuki? Dlaczego nie przyszła?
Nie wiem, ale się dowiem.
W razie potrzeby liga zezwala na sklonowanie jednego zawodnika.
Nigdy nie mieliśmy szczęścia do klonów, ale nie mamy nic do stracenia. Spróbuj. Czy to na pewno klona Hito?
Tak mi się zdawało. Poczekaj, jeszcze coś poprawię.
Trochę lepiej. Zwiększ prędkość strzałów. Zobaczymy, ile jest wart.
W lasach Genesis zarejestrowano nielegalne użycie Fluxa. Wiele wskazuje na to, że był to oddech Akilia.
To niemożliwe, chyba że...
Flux jest haniebnie nadużywany. Sposób korzystania z niego jest ściśle określony. Może zostać użyty tylko podczas turnieju Galactik Football. W przeciwnym razie grozi nam wielka wojna.
Mój przedmówca ma rację. Musimy niezwłocznie powiadomić o zdarzeniu Ligę.
Wystarczy. Możesz się go pozbyć, Clamp. Spróbujemy dzieciaki z drużyny, może ktoś ma zadatki na bramkarza.
To nie będzie takie proste, Arch. A nawet jeśli, i tak będziesz potrzebował dodatkowego zawodnika.
Znalazłem Yuki, trenerze.
Świetnie, Tran. Ale najpierw poszukamy bramkarza wśród Snow Kidsów. Wystąpisz po Mei. Szykuj się.
Dobrze, trenerze, idę.
Masz, przymierz.
Nieźle, May. A teraz podkręcimy tempo. Gotowa? Dobra, May, dzięki. Następny. Nic ci nie jest, Tran? Następny. To nie jest balet klasyczny.
Inaczej nie umiem.
Następny. Dzięki, Tia. Następny. Nie potraficie zatrzymać piłki?
Jestem pewien, że Yuki to potrafi. Nie przyszła, bo miała tremę, to wszystko.
W porządku, chętnie zobaczę, co potrafi.
Strata czasu.
Da radę.
Co ty, Micro Ice? Spójrz na nią. Siedem nieszczęść.
A ja w nią wierzę.
Zanim kogoś osądzisz, D'Jok, daj mu szansę.
Widzisz?
Ona ma rację, D'Jok.
Polubiłam ją. I ja też.
To moja kuzynka, muszę ją lubić.
Dobrze sobie radzi. Włącz wyższy poziom, Clamp.
Robi się. Już szybciej się nie da.
Jest spokojna, a zarazem pełna energii.
Sam widzisz, D'Jok.
Przymknij się, Micro Ice.
D'Jok, zapraszam cię do holotrenera. Atakuj jak na prawdziwym meczu. Chcę zobaczyć, jak Yuki zachowa się w tej sytuacji.
Z przyjemnością.
Nie oszczędzaj się, D'Jok.
Właśnie. Udowodnij, że miałeś rację co do mnie.
Bardzo dobrze ci poszło.
Puściłam gola.
Nie martw się, popracujemy nad tym. Witaj w drużynie.
Gratuluję, Yuki. Bardzo się cieszymy.
Dobra robota.
Byłaś świetna. Chcecie tutaj, y, y, to znaczy wszyscy chcemy. Nie łam się, D'Jok. Nieźle zagrałeś. Prawie tak jak ona.
Dobra, koniec zabawy. Proszę wszystkich do holotrenera. Yuki jeszcze nie znalazła swojego oddechu, więc musicie pomóc jej go odnaleźć.
Widzisz, z trenerem nie ma żartów.
Clamp wyświetli teraz zawodników Rickersów, żebyście poćwiczyli podania.
Dawno się nie widzieliśmy, Arch.
Adim, co za miła niespodzianka.
Czy możemy chwilę porozmawiać?
Oczywiście. Clamp, Simbai, nie przerywajcie treningu. Nie, to niemożliwe.
Stowarzyszenie Fluxa twierdzi, że ktoś użył oddechu na terenie lasu Genesis. Dowiedz się, który z twoich zawodników pogwałcił zasady użycia Fluxa i poinformuj o tym ligę. Winny zostanie zawieszony do czasu ukończenia śledztwa. Przykro mi, Arch.
Dopiero się rozgrzewamy, trenerze.
Mamy problem. Wysłuchajcie mnie, proszę uważnie.
Co się stało, Arch?
Stowarzyszenie Fluxa odkryło nielegalne użycie Fluxa. Incydent podobno miał miejsce w lesie Genesis. A tym Fluxem niestety był... oddech. Muszę koniecznie wiedzieć, czy ktoś z was był tam ostatnio. I co najważniejsze, czy użył oddechu.
Na pewno nikt z nas, Arch. Nie jesteśmy tacy głupi.
Ja byłam w lesie.
O! Tia, mówiłem wam, że to niebezpieczne. Dlaczego użyłaś oddechu?
Bo...
Ja to zrobiłem.
Rocket? O. Nie!
Zrobiłem to. Przepraszam.
Wytłumacz mi to, Rocket. Znasz przepisy ligi, brzmią jednoznacznie. To skrajna nieodpowiedzialność!
Zrobił to dla mnie. Straciłam równowagę na wysokim klifie. To był wypadek, który mógł skończyć się tragicznie. Gdyby Rocket nie użył wówczas oddechu,
Tia!
zabrakłoby jednego zawodnika.
Niestety i tak nam zabraknie. Rocket, jesteś zawieszony.
Co? On tylko tak żartuje.
Możesz trenować, ale nie wolno ci grać do czasu wyjaśnienia incydentu. Skończyłem.
Zrozumiałem, trenerze.
Niech pan coś zrobi. Nie można go karać za to, że uratował T życie.
To nasz kapitan, musimy mu pomóc.
Micro Ice, May, zrobię co w mojej mocy, ale o wszystkim zadecyduje Liga.
Nie martw się, trenerze, mogę go zastąpić. Zagram w meczu gwiazd.
Za wcześnie na takie decyzje, D'Jok.
Idę pogadać z Rocketem.
Ale masz wyczucie, stary, z czym kiedy wyskoczyć.
Co? O co ci chodzi? To Rocket złamał zasady, nie ja!
A ty od razu chciałeś zająć jego miejsce.
Witaj w drużynie Snow Kids, droga kuzyneczko.
Dokąd idziesz? Nie śpiesz się, Rocket. Zaczekaj na werdykt ligi, proszę cię.
Przeze mnie drużyna ma kłopoty. Przez kapitana. Nie powinniśmy iść do lasu. To moja wina.
Nie, to moja wina, Rocket.
Ja się zgodziłem. Ja użyłem oddechu.
Dla mnie. Dokąd pójdziesz?
Nie wiem. Może wrócę na Akilian. Nic tu po mnie.
Nie rób tego. Potrzebujemy cię. Ja ciebie potrzebuję.
Znowu uciekasz, Rocket? Jesteś kapitanem, powinieneś walczyć.
Czuję, że powinienem odejść.
Odchodź, proszę bardzo. To jest twoja metoda na wszystko, bo nie potrafisz pokazać, że ci zależy. Chociażby na drużynie. Takim jesteś kapitanem, więc idź.
Ale go zmotywowałeś. Jestem pewien, że zaraz wróci.
Tak, ekstra.
Puchar nam się wymyka, czuję to, May. Prawie nie trenujemy.
Arch brzydko się zachował. Powinien walczyć o Rocketa.
Arch jest niewinny, to Rocket zawalił sprawę. Zrozum, nie możemy za niego nadstawiać głowy.
Hej, D'Jok i May! Ale mamy szczęście!
Uśmiechnijcie się!
Cóż, to nie jest najlepszy moment. Nie.
Prosimy.
Zaczekajcie!
D'Jok, słyszałem, że zamierzacie wygrać puchar. Zaczęliście już klonować całą drużynę? He?
Jesteś szalenie zabawny, Sinet.
Wasza drużyna będzie oglądać finał Pucharu Galactik Football w telewizorze. Pomacham wam!
On może mieć rację, May. Mamy problem.
Gdzie jest drużyna?
A my to co? Ślepy jesteś?
Nie widzę Rocketa.
On odszedł. Musimy się z tym pogodzić.
O czym ty mówisz?
Pokłócił się z D'Jokiem, wziął plecak i odszedł.
Co?
Ja go rozumiem. Uratował Tii życie, a potraktowali go jak przestępcę. Co o tym myślisz?
Rocket cudownie się zachował.
Zrobię dla ciebie to samo.
Chyba raczej nie będziesz miał okazji.
To silna dziewczyna. Prędzej ona by nas uratowała.
Do Astroportu, proszę.
Wiadomości sportowe ze stadionu Genesis możecie Państwo oglądać dzięki Technoid.
Dzisiejsze doniesienia są wyjątkowo przygnębiające. Tuż przed turniejem drużyna Snow Kids boryka się z dużymi problemami.
Podobno Arch poszukuje nowego bramkarza. A jakby tego było mało, kapitan Snow Kidsów znakomity Rocket został z niewyjaśnionych powodów zawieszony przez członków ligi. To na pewno nie wzmocni ducha w drużynie.
A, hu, hu, hu. Twoi dawni koledzy są w tarapatach, Sinedd.
Nie wiadomo także, co dzieje się z bramkarzem Ahito. Nikt go nie widział od czasu przybycia drużyny na Genesis. Czyżby też zamieszany był w jakąś aferę? A sprawa Rocketa również niejasna. Co będzie, jeżeli liga nie odwiesi go do czasu turnieju?
Proszę.
Możemy porozmawiać?
Jasne. Wejdź, Tio.
Musi pan wiedzieć, że Rocket odszedł.
Odszedł? Dokąd?
Nie wiem. Mówił coś o powrocie na Akilian. To wszystko moja wina. Ja namówiłam go na ten spacer.
Nie martw się, Tio. Ja też oceniłem go zbyt surowo. Jestem pewien, że Liga podejmie słuszną decyzję i Rocket wróci.
Mam nadzieję. Dziękuję, trenerze.
Co mogę dla ciebie zrobić, Arch? Wszystko dobrze?
Musimy pogadać, Norato. Spodziewaj się wizyty Rocketa.
Pasażerowie zobowiązani są oddać bagaż do kontroli. Prosimy niezwłocznie udać się do punktów odprawy.
Musisz poszukać nowych zawodników. Najlepszych w turnieju Galactik Football.
Możesz na mnie liczyć.
Statek na Akilian wystartuje za pięć minut z portu numer dwanaście.
Na pewno jesteś przygnębiony. Ja bym był. Możesz wyjechać, ale mam lepszy pomysł. Znam miejsce, gdzie można grać w piłkę jak za dawnych czasów. Bez trenerów, bez tłumu, tak jak lubisz. Zupełnie wolny. To Netherball. Wchodzisz w to?
Netherball?
W następnym odcinku Galactik Football.
Wyniki badań nie są dobre. Jego stan się nie poprawia.
Co powiesz na przyjacielski mecz Shadows Snow Kids?
Co?
Na przykład jutro.
To tutaj, sfera.
Już niedługo będziemy mogli rozpocząć naszą grę. Podobno Rocket do nas dołączy.
A reguły?
<laughs> Jakie reguły? Tu nie ma zasad. To Netherball.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Aleksandra Rojewska. Dźwięki montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Adam Bauman, Magdalena Krylik, Tomasz Błasiak, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński i inni.